Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w siódmej już serii z Call of Duty, tym razem Black Opsik. Tak wiem, miałem odcinek dodać na 16, tak zapowiadałem, a jest godzina 20:34 w momencie, jak to nagrywam. Także trochę warzywko, ale znowu mi wypadło kilka spraw i nie miałem po prostu czasu tego nagrać. Dobra, nie będę tu pitolił. Ciśniemy od razu, nie ma czasu, trzeba jak najszybciej odcinek dodać. Dobra, nowa gierka. Zwykły, nie? Weźmiemy sobie. Teraz tak, ogólnie w Black Opsie jest, z tego co patrzyłem, 15 misji.
Wake up.
Także w tym odcinku sobie tak chyba nagram tylko jedną misję.
Where am I? Where's Reznikov?
You will answer our questions. Do you understand?
A potem w pozostałych odcinkach już będą po dwie, nie?
Who the hell are you?
That's not important. What's important is who you are.
Tak fajnie wyjdzie 15 akurat.
What's your name?
Fuck you!
Where were you born?
Kiss my ass!
Taki wstępniaczek.
Your name is Alex Mason. You were born in Fairbanks, Alaska. In 1961, you served in a CIA assassination team known as Operation 40. Is that correct? Is that correct?
Yes.
Where's the broadcast station?
I don't know what you're talking about.
The numbers, Mason. What do they mean? Where are they broadcast from?
I don't know anything about any numbers.
What about Dragovich? Do you remember him? Give us what we want, we'll guarantee your safety. Let's start at the beginning. Cuba, 1961, the Bay of Pigs. We know you were there.
Nie no, chłopy generalnie mnie rażą prądem, a mówią o bezpieczeństwie dla mnie, no to... Coś tu chyba jest nie halo, co?
No.
Do not fuck with me, Mason. I know when you're lying. 61, Bay of Pigs. What happened?
Cuba.
Got killed.
There's no use lying, Mason. We know you went in with Woods and Bowman.
Woods. And Bowman.
Dragovich. Do you remember Dragovich?
Castro. We went in to kill Castro.
Dragowicz, Krawczenko i Steiner.
The police are gonna be here soon. Let's make this quick.
Woods. It's been a while.
No, typowa Kuba.
Long enough, Carlos. You know Bowman, right?
Cygarko palone.
Mason.
What's up, Carlos?
So you got what we need?
He will be in here, the plantation. My old plantation. Our attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
What about the evac?
You will have transport waiting for you. Just be there.
Excellent. You got company.
Saquen los papeles. Ahora. Sal de aquí, puta capitalista.
Akurat teraz musieli przyjść.
Oye, ¿de dónde tú eres? I said, where are you from?
Just be cool, Woods. Wait.
Talking to you!
All right. Everything's ready.
Ale hedzika dostał.
Gear up, boys.
Say about the bar, Carlos.
No problem. My men will dispose of the bodies.
Przybił chłopa do lady. Generalnie ja wpadłem na świetny pomysł.
Roland, Carlos, lay down covering fire. We fight our way through the streets.
Świetny pomysł, oczywiście jest tylko dla mnie świetny.
Mason, on you.
Let's go.
Innego formatu serii, w sensie takim, że po prostu odpuścimy sobie odcinki codziennie o 16 i po prostu na pewno codziennie będzie się pojawiał jeden odcinek, ale nie o 16, bo mówię, czasami coś mi wypadnie i nie jestem w stanie nagrać odcinka. Dlatego po prostu wolałbym wrzucać wtedy, kiedy mam czas, a nie wtedy, kiedy muszę, nie? Właśnie tak to jest, że ja mówię, że o 16 będzie odcinek, wszyscy pewnie czekają, a tu dupa, nie ma odcinka, bo na przykład musiałem gdzieś jechać, nie? Albo coś innego załatwić. O Jezu, nie strzelaj do auta, bo wybuchnie zaraz.
Behind us!
W ogóle da się tu FOV zmienić? Ten FOV jest za duży trochę. Gra. Aha, napisy. A konsola tu jest? Ustawienia. Grafika. Sterowanie, rozglądanie się, czułość myszy. Ej, halo, nie ma tutaj FOV-a? Interakcja, współpraca. Ej, nie ma FOV-a tutaj, nie można zmienić. To słabo, słabo, nie podoba mi się to. Oj, to nasz jest. No tak podobnie ubrany jak ci wojskowi. W sensie ta policja.
This way, into the alley. Get to the car. Shit, too many of them. Hold it, cover our six.
Dobra. Lecimy do fury.
I will see you in the airstrip. Suerte, my friends.
Hit it, go!
Myślałem, że rozjedziemy dziada.
Get the fuck out of our way!
I to sterowanie, które nic nie daje, nie?
Jakie slow-mo, co?
Rope now!
I see it.
Floor it, Mason!
<laughs> Kieruję, ale to nic nie daje w sumie, nie? Po co oni to zrobili? Mogli puścić cutscenkę i tyle.
Mason, you escaped from the police. The Bay of Pigs had begun. You were heading for Castro's compound. We're losing him. Do it again. We have no choice.
There's a compound. Carlos and his men should be hitting the airfield. Any minute.
M16, w ogóle czemu to M16 pojedyncze strzela?
There's a signal. Now!
Przecież M16 z reguły strzela serią.
Look up. Sit!
Uuu.
Mason, grab that rope. Let's go!
Już, już idę, idę. Jakieś giwery inne? Halo. Jest fal. Jest fal. Tu jest skorpion.
Mason, take him out.
Już chciałem strzelić, nie? Co, czym ja go tam? Aha, jakimś sznureczkiem.
Perfect. You're all focused on the airfield. Convoy ahead. Do not engage.
No dobra, to i tak będziemy strzelać pewnie zaraz. Takie niepotrzebne skradanie się.
Sit tight. Let him pass.
Fajna grafika jest. Znacząco się różni właśnie od Modern Warfare.
Bowman, left flank. Move out!
To jest spoko. W Modern Warfare taka ostra grafika była, nie? Taka wyostrzona strasznie. Tutaj jest właśnie takie minimalnie rozmazane, że tak powiem. To wszystko.
Contact down.
Move quickly! This way, up the stairs.
I od razu widzę, że lepiej się strzela tutaj.
Castro's paranoid. With good reason.
W sensie takim, że jak ktoś się trafi, to celownik nie leci,
We've been trying to get him for 3 years.
Today's the day we succeed.
kurde, w górę aż do nieba. Tylko leci, tylko podbija. Skorpion z powiększonym magiem. Kurczę, fal z ACOGiem. A może fala sobie weźmiemy, co? Dajcie fala. No jest w końcu to naprawione, że kurczę, to, że broń ma ACOGa, to nie znaczy, że ma inne pociski. Bo w poprzednich Call of Duty, kurczę, broń mogła być, nie wiem, z celownikiem laserowym.
Stay close.
Jak była na przykład do podniesienia broni z ACOGiem, to już nie mogłeś amunicji z tej broni podnieść, nie? To było chore.
He's down! Target down!
KS-23. A tu dane wywiadu są.
Ja nigdy w sumie, nigdy nie zebrałem wszystkich danych wywiadu właśnie w Black Opsie, nigdy.
Target eliminated!
No ale to nie znaczy, że teraz będziemy sobie zbierać, nie? Nie mam takiego zamiaru nawet. Szkoda czasu na takie rzeczy.
Inside, go! Toledo!
Ty, amigo, idź. Nie stoisz.
Bowman, take the room. Any trouble, give us a yell.
Dobra, weźmy sobie tego skorpiona.
Got it. Mason, on me.
Trochę tym, trochę tym postrzelamy.
Search room to room till we find Castro.
Fałka. Muszę sobie przestawić od razu. Ustawienia, sterowanie, walka pod E. Ja muszę mieć pod E, bo inaczej to za daleko to pod V wymyślił nóż.
Contact down.
Tango down!
Nie no, kurde, z części na części coraz lepiej, nie? Coraz fajniej się gra.
What the fuck? What's that? Sit tight, we'll be done in 5. Target should be up ahead. Roger.
Się mega przyjemnie strzela w tej grze. Znaczy w sumie w każdym Call of Duty mi się przyjemnie strzela.
What are you waiting for? Come on!
Dawaj, idziemy, wchodzimy. No to slow-mo to mogliby szybciej puścić trochę. Coś jeszcze? Chyba nie.
Bowman, nest is empty. We're moving on.
No i dobrze. O, fal z tłumikiem. Fajnie będzie pyrkał, co?
Target should be up ahead. Roger. Move inside.
No.
Get in position. This is it.
W ogóle w tym Black Opsie to broń z tłumikiem to każda brzmi tak samo, nie?
Ready to make history?
Ale hedzik, co? Ty, laska.
Crazy bitch. He uses a human shield. She still protects him?
No.
Castro's supporters are fanatical in their devotion to him.
Ach, ty głupia ty.
Bowman, the target is down.
No i gościu se wybuchł tam u góry.
Okay, we're on our way. Move up. Bowman, take the right.
Tak śmiesznie pyrkają te bronie z tłumikiem, nie? Ale mówię, większość brzmi tak samo w ogóle. Jeżeli chodzi o Black Opsa i broń z tłumikiem. To tak samo wszystkie brzmią prawie.
Move up!
Dobra.
He's down!
Tango down.
Confirm. God damn it! Get the fuck out of here for those damn planes blow us to pieces!
No i w końcu krew jest na postaciach, nie? Jak trafiamy je. W sensie na przeciwnikach. Bo w MW2 to jeszcze jakbyśmy strzelali do worków, kurde, plastikowych. Żadnej krwi, nic.
We're pinned down here!
This ain't good. It's too many of them. Carlos's men should be here.
A tutaj krew aż się leje. Zobaczymy, może możemy jeszcze zwiększyć sobie trochę grafika. Filtrowanie tekstur. Ilość ciał sobie zwiększymy na duży. Cienie, jakość tekstur. Nie, tu już nic więcej nie zrobimy.
Carlos, what's happening?
Ała. Ale się wychyliłem perfidnie na strzała.
Carlos!
No teraz to krew bryzga fajnie.
Here they come over the east wall.
Wsparcie.
BTR!
BTR? Gdzie BTR? A tutaj BTR. No i co my z tym fantem robimy, Bowman? Co my mamy z tym zrobić? Granatnikiem go tam traktować?
God bless you, Carlos.
This way, into the sugar field.
Co to, ja go zniszczyłem,
Let's get the fuck out of here!
czy to nie ja?
Move!
Bambusy! Pole bambusów.
There's the airfield.
Let's hope Carlos secured that evac.
He ain't let us down yet.
Ale kurczę, jedna misja 14 minut, a to już trochę zostało.
Rebels are getting their asses kicked.
Better get down there, hook up.
Powiem wam, że długie te misje. Jedziemy po linie.
Go!
O Jezu, ja tę glebę chyba zaliczył, tak zbiegał.
You secure our transport? One problem at a time, brother. We're leaving!
Do samolotu. No, próbuję, ale nie mogę. Ale RPG prawie dostałem w plecy, co? No biegnę, biegnę, biegnę. Ła. Fu, się krew rozbryzła.
Give us cover, Mason!
M60 mocarna givera, nie? Czy tutaj unlimited ammo?
To fajnie pyrka. Oczywiście szybkostrzelność nie powala, ale za to nadrabia obrażeniami tę broń. I pojemnością magazynka z pewnością. <laughs> Pofrunął, co? Dobra, zlatuj do góry.
We got a problem. Those fucking vehicles are blocking the runway.
I hear you, Bowman.
There's not enough time to take off!
I'll deal with it.
Nie, nie! Nie ma szans.
Runway's clear. No choice, Woods. You knew what I signed up for. You'll be fine. Just go. Get out of here.
No, akurat to był Dragowicz, tak? Czy jak on tam ma? Znaczy to Dragowicz chyba nie był, bo Dragowicz starszy jest trochę. Nie, to Dragowicz jest.
You're dead. We killed you.
No. You killed a double. You think we didn't know of your plan?
We always know.
Do with him what you wish, General. He's my gift to you, in honor of our new relationship. Just make sure that he suffers.
He will know suffering beyond his darkest fears.
Workuta.
I have plans for you, American.
Oh, he did. Dragovich sure did.
Cutscenka. Aha.
It was a setup. They knew we were coming. That bastard Dragovich.
The Russian.
Yeah. He was behind everything.
Where did Dragovich take you?
Russia. A labor camp. Oh, a hellhole called Vorkuta. Oh my God.
What did they do to you, Mason?
What didn't they do?
Dobra, to nam się chyba już ładuje druga misja. Ale to sobie poczekamy, aż się załaduje.
Because Castro and Dragovich were working together.
Yeah, you were a gift.
Yeah. Right.
Where did Dragovich take you?
Vorkuta. I had to fight. Just to survive.
What happened in Vorkuta, Mason?
I was on my own. Almost a year.
Think, Mason. What did they do to you?
I'd given up hope of ever getting out.
But Viktor Reznov found a way.
Dobra. Na tym sobie zakończymy ten odcinek. Tak jak mówiłem, jedna misja.
My friend.
Jedna misja, bo jest nieparzyście, po prostu jest 15 misji. No i co, pierwszy odcinek taki króciutki. A potem już kolejne normalne będą po dwie misje. Także co, oczywiście, jeżeli wam się materiał spodobał, zapraszam do łapkowania, do subów. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Nie mówię, o której godzinie, bo nie wiem, o której dodam. A tak jak mówiłem, zmieniamy sobie trochę format. Już koniec tych odcinków o 16. Przynajmniej dopóki jestem tutaj w Polsce. Jak wrócę do Holandii, pewnie będę miał więcej czasu i wtedy wróci z powrotem ten format, który mieliśmy od samego początku, czyli odcinki o 16.
Every journey begins with a single
No. I to na tyle już. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już jutro. Nie wiem, o której godzinie, ale jutro. Także dzięki za uwagę i trzymajcie się. Na razie, hej.
We take Vorkuta!